<clears throat> Co za milkłeś.
Sima, dzień do... Sima, dzień dobry, cześć. Chłop mi wszedł w zdanie, no fajnie.
No siema ludzie. Dobra, dawaj ready.
Po ruskim roku nagrywam kolejny film, nawet nie wiem po jakim czasie, zaraz powiem konkretniej.
Po, po stu miesiącach.
W trzech miesiącach. W trzech miesiącach.
Ile? To co ty tak długo nie nagrywałeś?
Yy, wylogowało mnie z konta i nie chciało mi się logować, a więc no.
Mi się nie...
Fajnie.
Dobra, lecimy.
I chłop jak zwykle mnie nie będzie słyszał we wszystkim, co mówię, a więc no.
Dobra, ładuje się. A mnie też będzie słychać?
I... Yy, tak.
Dobra. A na filmie.
Tak.
Dobra.
Yy, akurat jest dobrze, bo nie, nie słychać pikania, tylko proszę nie hejcić w komentarzach, bo chłopiec po prostu słabszy.
Dobra, czekamy. Jak Kaliente to zobaczy, to się zesra.
<laughs> Dokładnie. Jak, jak słaby jesteś.
Cicho siedź, sam nie jesteś dobry. O, mama. <laughs> Nie no, dobra.
Ale zeza mam. Mam, tylko ja mam wrażenie, że chłop zaraz będzie mówił, że mam cheaty. Do, praktycznie codziennie tak jest, jak z nim gram.
Antyka, później będziemy grać w Fiki Bites.
W co? Tak.
Fiki Bites.
Nie, bo ty masz odklejkę, jak my nagrywamy film. Jak coś to wy... Jak coś to wytnę twoje imię.
Kurde, ludzie będą oglądać twój kanał. To wiesz, to znaczy z, na, z, na, z naszej tej.
Ale, ale chłop jest spocony, nie? No kurde, zeza mam.
No kurde, nie mogę znaleźć, bo ty tak skaczesz.
Ty skaczesz, ty kurde uciekasz, że zeza mamasz.
Masz? Mamasz? Mamasz? Nie wiedziałem, że ma, mama zeza.
A Boże, cię, czepiasz się, typie.
Zamknij się.
A i ogólnie proszę jeszcze zostawić lajka i suba, bo inaczej, kurde, nie wiem, wjadę wam na chatę.
Nie będziecie żyć.
Wjadę wam na chatę.
<laughs> Dosłownie.
A jestem Venomem, także proszę się mnie bać.
On mi, wiecie, on mi, on mi, on mi już pokój rozwalił, wiecie? No.
Ło!
Nie uleczę się tam. Dobra jest.
Co? Jaka bomba na banie?
Przecież ja, ja wiedziałam, że ty będziesz na tym, albo będziesz w tym schowany. To już wolałem zobaczyć nad, nad. Bo ty zawsze możesz coś wykombinować.
Ta.
Tylko że ja nie wiem co.
Bo kurde mnie zna ta. <laughs> sto procent.
Tu, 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 walę to. No kurde. Dobra, wyłażę. Tu, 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 tu. Co? Jezu, jakie to... Mam nadzieję, że, że w tym, w innym rozdziale będzie usunięta ta broń. Bo ona jest za dobra.
Czemu? W sensie ta pompa? Po pierwsze, to nie są rozdziały, tylko sezony.
Nie, wcale nie ma rozdziału w Fortnite, wcale, wiesz?
No ale są sezony najpierw, rozdziały są kurde dłuższe.
No kurde! Co jest, jaki Matrix? Lepsze do Aima, bo ty masz... Dobra, czekaj, szukam taśmy. Czekaj.
Co? Po co mu ta...
Zrobię celownik.
Po co ci taśma?
Celownik se nakleję, bo ty tak robisz na stówę.
Ej, widzowie, po co mu taśma, kurde?
Że masz celownik naklejony.
Chłop się udusi zero. <laughs> Eee, ogólnie jak wam idzie rynek?
Bo bani, kończyli tak.
Jeśli słychać mikrofon, to przepraszam, jak dmucham. Dobra, ale chłop ma zeza. Ale chłop ma zeza.
Odklejka.
<laughs> Ty to jednak masz zeza strasznego.
YouTube. Co ty robisz?
A ma cheata.
No mi tu. Co, co ty robisz? Nie. Nie, zostaw. Zostaw. Are you cheater?
Ło, jaka bomba.
Prawie, prawie, prawie.
Ło! <laughs>
Uważaj, bo ty masz tam nogi. Ej, wie, wiedziałem, że ty podskoczysz, wiedziałem.
To czemu do góry nie celowałeś? Sushi baka.
No bo
Oh my god.
cztery H P ci zostało.
Dawno nie nagrywałem, dawno nie nagrywałem, odzwyczaiłem się trochę.
Serio? Ile ci H P zostało?
Nie, nie, tak, nie wiem, co ja robię.
Cztery.
Jestem upośledzony, kurde, i jeszcze się ośmieszam na platformie publicznej, fajnie.
A ma tu... Ej, wiesz jak się nazywa jest papież?
Nie, i mnie to nie jara.
A nie ma papież.
Mm.
Wiedziałeś, że musi być jakiś odklejony nick.
Kurde, gdzie ty jesteś? No kurde. Jak kocham cheaterów. Czyli tego jednego. Co to...
Czyli tego jednego. Mówiłem, zaczyna się, kurde. <laughs> Pomocy.
Dobra, ty, ty masz sześć do jednego, ty zawsze musisz być spocony na odcinkach. Bo jak nie będziesz
Ale ja sobie normalnie gram, o co ci chodzi?
normalnie. To ja muszę się pocić, musimy się m- myszkę zepsuć, żeby cię zabić? Serio?
Ja sobie normalnie gram.
Co? Jakim cudem to jeszcze wtedy nie jest źle? Oj, coś było. Brawo.
Mówi, mówi ten jeden typ, który mnie zabija raz na ruski rok.
Mhm, raz na ruski rok. Pow. Ej, dobra, teraz wam powiem po ten, y, jak nie ma, jak ten, jak nie ma, jak on nie nagrywa odcinka, no to ten, no to on po prostu nie jest taki spocony, on tylko się poci na odcinek, wiecie?
Tymczasem wy, którzy widzicie, co ja odwalam, jak wolno buduję, jak wolno edytuję.
Poci, on tak to normalnie gra. Gdyby nigdy nic. Po ścianach se łażę, oła, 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 oła. Trzy H P miałem, to się nie liczy, to się nie liczy.
No.
Wytnij mój nick. Znaczy nie mój nick, tylko imię.
Eee, zno, znowu wytnę twoje imię, sorry. Em,
No co?
e, powiem ci tyle. Ty, który mówisz, y, że się pocę. Zobaczysz, co ja powiedziałem przed chwilą na odcinku.
Ale ty się wyciszyłeś i to powiedziałeś?
Tak. <laughs>
Czemu cię? No to w Fortnite i na D L C
O Boże, ty masz tak dużo H P?
dziesięć H P mi zostało, wiesz? pięćdziesiąt mam. <laughs> Zes, zes active.
O Boże, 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 nie chce mi się grać.
Jeszcze zdążyłem ma mini kewa wypić.
Za, za, zaraz chyba zrobimy po prostu... Cie, zaraz chyba zrobię cięcie i pójdziemy sobie na duo na przykład. Albo coś.
Co tam mówiłeś?
Nie interesuj się, na odcinku będziesz widział.
No pewnie y, nie słuchajcie go, bo on jest głupi i tak dalej. Pewnie tak będzie.
Total quality, no.
Nas... No kurde.
To się nie liczy, zlagowało mi.
Mhm, dupa. Zesrało się. O, ty masz białe?
Wiesz, że ty masz przekopę na wątrobę. No ile ty masz tego H P?
Ale mam padalca.
Co masz?
Padalca. Nie, um, nie wiem.
No tak.
Kurde, ja od mi strzela z jednej strony, ja chcę sobie edytować dom i kurde, nie wiem, co zrobić.
Zadałem ci dwieście siedemnaście H P i żyłeś, cheaterze.
Ta no. Zadał, na pewno mi zadał dwieście siedemnaście.
Patrz, sekret mam, widzisz sekret? Znalazłem sekret, a to co? Dupku, do gówno, to nic nie ma. Co jest? Ej, ty masz ten, ty masz damage'a większego. Ty się nie dziw, że nie mam z tobą szans, jak ty masz większego damage'a ode mnie.
Jak ty mi zarąbałeś chyba trzy rundy tak za tyle. Pod rząd.
I ta, chyba dwie. Ja nawet nie mam, ja nawet nie mam pięciu wygranych przez ciebie. Bo pierwszą, bo pierwszą rundę w moim życiu to od razu ten, to od razu ten, yy, ten, yy, o, wygraliśmy, a teraz to w ogóle nie wiem. Ty, pierwszą rundę to normalnie ładnie wygraliśmy, a teraz to co?
Widzowie.
Przegrywamy cały czas. I się dziwisz.
Mm.
Bo cię nie uleczyłem, bo coś.
Spróbuję go zakilofować.
X D ten coś, ten jeden, co teraz mówi coś na odcinku.
No i co?
To, że będę wiedział, co ty wszystko tam mówisz. Jeśli zakończę, jak wytniesz, to coś. A jak nie wytniesz,
No ja się nie boję, że ty będziesz wiedzieć, co ja mówię, bo ja nie mówię nic złego.
no ale coś o mnie powie.
Ta. Co?
Skoczyłem na tą, na tą tą i
Ciebie nawet nie było tu.
Mhm, na pewno. Byłem za ścianą.
Na, odcink- na odcinku zobaczysz, nie było cię widać.
No to ślepy jesteś ewidentnie. Albo ścianę sobie postawiłem. Albo twoja kamera jest taka słaba. Widzę cię. Hi, bro. <laughs> Bambik. Bambiczek. Kurde, jaki spoceniec. O ty. K U H P.
Anteka, ty jeszcze masz Stumble Guys?
Nie wiem, a poza tym wy, wytnę swoje imię.
No, wytnij. Jak zapomnisz, to będzie beka i ja chcę. Czego zapomniałeś, na czego ten co się ulecza. Dobra, ja też się w sumie uleczę. Nie wiem. Siema. No kurde, ile ty mi zadałeś? Nie możesz. Nie, no jakiś wstyd, weź mi nie przynoś takiego wstydu, bo ja to pójdę dyrektorce, jak ten, jak wszyscy powiem. Bo wiesz, że ten, wiesz, że niektórzy z naszej klasy tyle oglądają YouTube'a, że jak się natkną na twój kanał, to ty wiesz, wiesz, że mi to zgłoszą do wicedyrektorki? Dobra, dobra.
Ale o co ci chodzi?
Nie wiesz? No bo y, nasza klasa też ogląda sobie YouTube'a i jak natknie się na twój kanał i jak na przykład ktoś z naszej klasy ten zgłosi twój kanał do pani, do wicedyrektorki, to nie wiem.
No i co mnie to, że zgłosi? Nie ma prawa mi nic powiedzieć nawet.
Ma, bo, bo ten, bo od trzynastu lat dopiero ten
No, no i?
nagrywać. Mhm.
A poza tym, po co mówisz, kurde, ile mam lat?
Skąd oni wiedzą, no? Mówiłeś? Skąd oni mogą wiedzieć, ile, ile masz lat?
No ale ty powiedziałeś, ile mam lat mniej więcej, bo powiedziałeś, że nie mam trzynastu lat niby.
Ale mogą pomyśleć, że masz trochę więcej, bo masz szesnaście.
No.
Słuchajcie się go, on ma, on ma ten... Kurde, czekaj, bo biurko sobie zaraz rozwalę.
<laughs>
<laughs> Biurko sobie rozwaliłem prawie. Rozłożyło mi się. To było takie shit, rozwalę, tryb rozkładania, on... Ja, ja później się dowiem, co ty tam miał do tych swoich widzów.
Nic nie miał, czeka, Szwedzie.
X D. Jebany.
Ty, ale nie klnij tak na odcinku, nieładnie.
Tymczasem rykłem.
Ale my robimy family friendly content, a nie tak jak Request czy tam ktoś.
No to weź ten, weź zacenzuruj po prostu.
Wytnę. <laughs>
Zacenzuruj.
Nie umiem.
<laughs> Co? Jesteś mini youtuberem, to dosłownie, ty nie umiesz zacenzurować filmu.
No bo jestem mini youtuberem, wiesz, ile ja mam subów, kurde?
Jak?
Pięć chyba.
Ile? Ty masz jedenaście.
No to nawet jedenaście, no to jestem, kurde, mini youtuberem still.
Osiema. No kurde. Na pewno mnie z tego zabiłeś, na pewno. Miałem trzydzieści H P.
Widzowie. Widzowie, on nie jest takim botem, on kurde tydzień temu zaczął grać w Fortnite'a, także proszę się z niego nie śmiać.
Co ty tam co chwilę mówisz do tych swoich widzów?
No na tym polega odcinek, że kurde cały czas coś trzeba gadać, no to mówię też do nich chyba, nie tylko do ciebie, nie?
<laughs> Nie wiem. Takie nagle klienty do ciebie dzwoni.
A nie wyświetliło mi się, bo jak mam O B S-a włączonego, e, to ten.
A jakby dzwonił. Bo to nie dzwoni, ale jakby dzwonił. Ale ty grasz ze mną w Game of
Na, nawet bym, ani by mi się nie wyświetliło, ani bym nie słyszał, bo jak mam O B S-a włączonego, to mi się włącza jakiś tryb streamowania, streamowania i kurde, mam tak, jakbym sobie ustawił nie przeszkadzać.
<laughs> Serio?
Tak.
To też chcę tak. <laughs> Ej, ja na tym... Ej, a to ty dostaję jakieś P D za to? Za jakiegoś killa?
Tak.
Ile?
Nie wiem.
No! Nie, nie dostaje się żadnych tych. Po prostu się gra, się gra for fun. No po co ty po, po tego puzzla idziesz?
Widzowie, w następnym sezonie
To jest tak potrzebne jak psu piąta noga.
zrobię losowanie na jakiegoś skinka.
No kurde, teraz będzie się budował.
Znaczy może nie skina, tylko skina na przykład do broni albo emotki. I specjalnie tego nie mówię na głos, bo on mnie nie słyszy teraz. Żeby chłop się nie napalił, żebym ja mu to kupił.
A ty masz jakieś komentarze pod swoimi filmami?
Słucham?
Jakieś ten? Komentarze pod swoimi filmami.
No coś tam czytam. Ale rzadko.
Jak ty mnie z karem zabiłeś?
Normalnie.
No tak, chyba nie. For me, I mean like corn, not corn, it's corn. Taka ty, ile to będziemy nagrywać?
Oh my god. Oh my god. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście lepsi.
Ej, dobra, to jeszcze tak z parę rundek sobie zagramy i chyba gramy w ten, w Tricky Bikes.
Antek.
Pytanie, czy nagrywamy to jeszcze na odcinku, czy nie? Pytanie, czy nagrywamy to jeszcze na odcinku, czy nie?
Tak.
No to ja po prostu teraz zrobię cięcie i ten. No się...
No to dobra.
No się nie zrobię cięcie, tylko jak będę to montował, to zrobię po prostu cięcie i ten.
Dobra. A ty umiesz montować filmy?
Mniej więcej.
Ja, ja bym nawet nie, nie wkleił ten napisów.
Ja umiem głównie cięcie robić i w sumie to tyle mniej więcej.
Ja też umiem robić tylko cięcia. Ej, a weź zrób jeszcze intro, gdzie będzie iShowSpeed robił fejka. Zrób takie intro.
Nie.
Nie masz psychy?
Psychę mam, ale nie zrobię tego.
Kurde, miałeś farta, nie skilla.
Ta, ta, ta. Bo ci uwierzę. <laughs> O Boże, nie chcę mi się... Ah, my god.
Czemu ty co chwilę tak się wyciszasz? A ze mną gadasz raz na ruski rok. <clears throat>
Bo mówię do widzów. <laughs>
Czemu ty za ścianką ze mną grasz? To nie ma sensu. Dobra, dawaj gramy we Freaky Bites.
Dobra. To my zobaczymy się za chwilę.
Ja niech się skończy to.
<laughs> Pa, po, pe.
Dobra. Dobra, już wychodzę.
Na razie mówię, możesz mówić co chcesz, bo na razie ja tu będę robił cięcie, to wszystko co teraz mówimy.
Dobra, dobra.
Nie będzie tego widać.
A co, co to był za jakiś spe special? To takie...
Nie wiem.
Powiedział?
Nie wiem.
Takie było... Yy, coś tam zrobię jakieś cięcie. Coś tam było. Nie wiem. Dobra, weź to Flaky Bites.
Niezłe flaki bikes.
Mhm. Będziemy znowu razem. Dobra, publiczna, publiczna.
Dobra, jesteś. <clears throat> Jesteś, Antek, jesteś, dobra.
Ej, dobra, już powróciłem, teraz tylko ten kaszojedek nas nie słyszy.
Dobra. Ej, nie jesteśmy razem.
Wow, you are created in America.
Ale powinniśmy być razem, to nie jest fair. Ty mnie cały czas będziesz zabijał.
Oj tam, oj tam nie ma.
Czy jesteśmy w blue? A wy macie piętnaście tysięcy dziewięćset. O bo...
No i kurde, tak to jest. Jak się z nim gada, teraz chłop będzie narzekał cały czas.
Właśnie mają cheaty. Ja wychodzę. Jak mają mieć cheaty, to nie.
No kurde, się już płaczę, Kitos. Ale mi się irytuje.
Nie.
Ale chłop się rage'uje. Rage roku chyba. O, ja myślę, że to on.
Snajperze, chodź tu.
No to nie było on ewidentnie. A wiesz, że ja jakiegoś typa zabijałem i ja my... O dobra, siema. To ja.
Siema. Wiem.
Co?
Gówno?
Cici równo?
<clears throat> Jestem Hamzecie sam?
Posyp makiem zjedz ze smakiem.
Jestem Hamzecie sam.
Mówisz to drugi raz, nie liczy się.
<laughs> Tak, a to tymczasem ty. <laughs> Widzę cię tam. Jak... Widzę cię tam. Siema.
Ja walę, sam się powalił. <laughs> Ty to jesteś big brainem. Ło!
Is dead.
Twój mnie zabił.
No dobra, ci tak.
Kaszujatku. O Boże, ja, u mnie jakiś typ ma tego samego skina co ja, ale chłop ma sto drugi poziom.
Ło! Tak, taki mały?
Taki duży raczej.
Kafujatku, zostaw mnie.
Nie. A ja mam zeca. Gdzie jest ten helikopter?
Ty już nie żyjesz, z R P G.
Ło! Samolot we mnie wleciał!
No i dobrze. Ty już nie żyjesz, bo cię z R P G tam strzela.
Ta, ta, ta. Nie strasznie strasznie, bo się ze...
Mówisz?
No.
No.
No i sam się powalił znowu.
Jakie ci ty ma? Nie powiedzcie, że to nie są cheaty.
Ło, twój!
Nie dobrze ci tak. Proszę ja.
Ja tu kurde jakąś drugą wojnę pro- światową prowadzę, a ty kurde mówisz, że dobrze. Ło! Ło!
No i dobrze właśnie. <laughs> Lecę do ciebie, kafojadek.
Zapraszam, nie przyjacielu. Au, dostałem od waszych.
Co ty robisz? Czemu ty do mnie lecisz?
Because I can. No i sam się znowu zabił, no ja ale.
O, mój brat.
Ja jak strzelam R P G, to chociaż, to chociaż nie strzelam sobie pod nogi.
<laughs> Ale ja strzelam, dlatego to jest O G takie. Bo jak, bo to był jeszcze mój i dlatego mnie uleczył.
Ty wiesz, co to jest O G?
Wiem.
To czemu mówisz, że, co, że coś to jest O P? Jest O G.
No bo to to samo. <laughs>
Nie.
No to udowodni, że nie.
O G to jest coś tam, że oryginalne, a to O P to jest, że mocne. A zresztą widzowie, wy, wy ocencie.
O Jezus!
Napiszcie, co znaczy O G.
Byku, pomóż! Nie no, mój ma...
Ten, ten twój to chyba awka stał jakiegoś.
Nie. Nie. Ty masz ławkę. Dobra, ty już ogólnie nie żyjesz, powodzenia.
No jakoś ja się ruszam.
Biorę egzotyczną broń i już nie żyjesz.
To wiesz.
Stary, żebyś wiedział, co ja wziąłem. Żebyś wiedział, co ja wziąłem. Chodź tu.
To ty? Chyba tak.
Nie. Ja jestem w samolociku, prowadzę prawo jazdy.
A! <laughs> Kurde, trzech pluszaków macie w sumie.
<laughs>
Jednego powaliłem, z drugim się biłem, a ty, a ty byłeś trzecim w samolocie, kurde. Lecimy z...
No i dobrze. No kurde, zostaw mnie, kafojatku mały.
Macie dziesięć tysięcy pluszaków.
Co mamy?
dziesięć tysięcy pluszaków.
Weź, bo się zaraz duszę. Ja jakiś... No zostaw mnie, kafojatku.
O siema! <laughs> Całuj mnie w poduszkach, całuj w poduszkach.
Jaki Matrix? Jaki Matrix?
Dokładnie, nie zmyślam.
Ej, to było jakie takie...
Jakie, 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 takie, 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 takie.
Dobra, chodź tu kaszojadku.
Siema.
No kurde, co ty tu robisz? Kamie.
Co tu robię? Nie! Zabij go! Kurde, traf! Się. Jest, zabił, moi, twoi mnie zabili, ale ja ciebie zabiłem przynajmniej.
Dobra, ty już nie żyjesz. No, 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 no,
No, no.
no chodź tu, chodź, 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 chodź do nas.
Ale chłop się rage'uje, widzę. Hmm. W sumie to nawet fajne takie uczucie, kurde, jak patrzę, jak ktoś się rage'uje momentami.
Jak jesteś taki mądry, to chodź tu, kafojadku. No.
Oh my god. Dobra.
No chodź tu, kafojadku.
Norbert, kaszojadzie, y, chodź na tą pierwszą górę u was i mnie nie bij. Ja ciebie też nie będę bił.
Jak będziesz, to cię zabiję. E. Helikopter cel.
No to ja, to ja, to ja, to ja. Kilofem sobie.
Wiem, wiem, wiem.
And widzowie, z tym oto przepotężnym pluszakiem kończymy odcinek. A na koniec odcinka pierdnę. A!
Na koniec odcinka nie żyję.
Nie tak to miało wyglądać. <laughs> Dobra.
Dobra, dawaj, kończ.
Żegnam. Pa, pa.